Pamiętajmy, że Feliks Koneczny z wykształcenia był historykiem. Znaczy on wyszedł od badań nad, nad historią Polski, historią Rosji i jego, jego typologia, typologia cywilizacji rzeczywiście wynika z jego jakby no, rzetelnej, warsztatowej pracy historyka, tak? Natomiast w pewnym momencie, moim zdaniem, poszedł on w pewne uogólnienia, w pewne, znaczy właśnie, właśnie próbował stworzyć naukę o cywilizacjach, która, która znaczy właśnie w momencie, kiedy odrywamy się od tej pracy historyka, który, który pracuje na, na, na konkretnych źródłach, na, na konkretnych tekstach i dajemy się ponieść uogólnieniom, no to musimy sobie zadać pytanie, w jakim, w jakim zakresie, w jakim stopniu te uogólnienia są, yy, są uprawomocnione.
Tylko
Yy, znaczy oczywiście zarzut, ten, zarzut tak jak możemy postawić Konecznemu, że tego konstrukcji cywilizacji bizantyńskiej, yy, turańskiej, jaka tam jeszcze była, yy, łacińskiej, tak, yy, żydowskiej, yy, że to są, że to są w jakimś stopniu konstrukcje dowolne.
naszej
Okej, zgoda. Yy, ale ten sam zarzut można postawić Toynbeemu, ten sam zarzut można postawić Spenglerowi, ten sam zarzut można postawić Huntingtonowi. To jest zarzut, który, którego na, tak naprawdę nie wymiga się od tego, Danilewskiemu możemy to postawić, postawić jak najbardziej. Od tego zarzutu nie wymiga się ża- żaden z autorów piszących o cywilizacjach i próbujących przedstawić typologię pewną cywilizacji, tak? Więc może rzeczywiście powinniśmy też e, spróbować takiego podejścia, że tak naprawdę mm, mm, nauka o cywilizacjach może też być pewnego rodzaju projektowaniem historii, tak? Znaczy wprowadzamy pewien element, e, pewien, pewien, pewien element e, porządkujący, z tym, że musimy mieć świadomość, że ten element porządkujący dzieje, no właśnie, no właśnie dzieje, skoro, które nie są już dziejami powszechnymi, pochodzi od autora, tak? Jest pomysłem autorskim. Zresztą możemy zrobić proste ćwiczenie i porównać sobie, jakie listy cywilizacji przedstawia Koneczny, jakie listy przedstawia y, Toynbee, jakie listy przedstawia Huntington, jakie przedstawia Danilewski i się okaże, że te, te listy są ze sobą zbieżne w pewnych punktach, ale pod wieloma innymi względami się zupełnie rozjeżdżają. Czyli tak naprawdę kryteria.
kryteria.
No właśnie, każdy z tych autorów miał inne, inne, inne kryteria. Yy, I tak naprawdę też posługiwał się tym pojęciem jako narzędziem do, zupełnie, do osiągania zupełnie innych celów, tak? W zależności od swojej epoki, od swoich poglądów politycznych, yy, od swoich pomysłów na historię i tak dalej. Także no, myślę, że była to ciekawa propozycja, z tym, że musimy pamiętać, że to jest propozycja autorska, a yy... no i właśnie musimy ją traktować jako propozycję autorską.
Teorie mają swoich autorów.
Tak, oczywiście.
O każdej innej, mam nadzieję, też można to powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Mnie chodzi o to teraz, żeby pan zechciał się ustosunkować, jeśli można prosić, do kryteriów właśnie. U różnych autorów wynikają dość nawet częściowo zbieżne typologie, mimo różności kryteriów.
Mhm. Mhm.
To jak gdyby tylko umacnia ich nawzajem względem siebie, bo dochodzą do, do podobnych wniosków różnymi drogami.
Mhm.
Podobnych, choć nie tożsamych.
Chciałbym wiedzieć teraz, jakie jest pańskie zdanie na temat kryteriów stosowanych przez poszczególnych tych głównych, przy czym upieram się, że Feliksa Konecznego traktuję na równi z pozostałymi tymi wymienionymi.
Mhm. Konecznego szczególnie. Jasne. Mhm. Jasne. No, w, w przypadku Kone, Konecznego mamy, tam kryterium jest y, trójprawo i kwinkunks, tak? Czyli y, stosunek do prawa, y, co tam było, rodzinnego, y, państwowego i y, coś tam jeszcze zapomniałem, te, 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 te trzy. Y, tak?
Rodzina, prawo własności i prawo dziedziczenia.
I, i prawo dziedziczenia, tak jest. Te trzy, te trzy y...
Osobno mówi jeszcze o stosunku do prawdy.
mhm. Ale oprócz tego jeszcze jest ten kwinkunks, czyli ten pięć, pięć kolejnych kategorii, które, które on też bierze pod uwagę przy, przy różnicowaniu, przy różnicowaniu typów cywilizacji. To jest dobre, znaczy, wyobraźmy sobie taki, taki eksperyment myślowy. Wyobraźmy sobie dwa różne społeczeństwa, które żyją w, w dużym oddaleniu od siebie i mają, powiedzmy, realizują dokładnie ten, ten sam model trójprawa i, i tego kwinkunksa, chociaż nie mają ze sobą żadnych, żadnych oddzia- nie oddziałują na siebie w żaden sposób, nie wiedzą o sobie. Czy, naz- czy nazwalibyśmy te dwa społeczeństwa jedną cywilizacją, czy nie?
Typologicznie tożsame.
Według Konecznego.
Bo to jest typologia, a nie genologia.
Tak. Mhm. Czyli, yy, no tak, ale bo prawdę mówiąc, jeśli chodzi o moje osobiste intuicje językowe, to wahałbym się, czy, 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 czy chciałbym w ten sposób posługiwać się słowem cywilizacji. Ale, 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 ale sam pomysł jest dobry. Sam pomysł jest, sam pomysł jest dobry. Chociaż tak jak mówię, kiedy czytam Konecznego, to mam wrażenie jednak, że on wyraźnie, znaczy, no to jest oczywiste, on się posługuje tymi, tymi pojęciami jako pewnego rodzaju pseudonimami, tak? Dla, dla pewnych konkretnych, yy, yy, dla pewnych konkretnych jednostek, no, polityczno-kulturowych. Yy, I teraz pytanie, no, jeśli on się posługuje tym jako pseudonimami, to czy, to czy nie więcej byśmy nie zyskali, gdybyśmy nie odrzucili tej, tej, tego efektu, znaczy całej tej otoczki pseu, pseudonimizacji, powiedzmy tego efektu pseudonimizacji i nie zaczęli o tym mówić wprost, tak? Czyli, że bizantyńska Niemcy, turańska, czy jakaś tam mieszanka turańskiej i, i bizantyńskiej Rosja, łacińska to Polska, tak?
No nie tylko.
No nie tylko, no nie tylko, ale, ale znaczy Polska to łacińska, tak? Ale jako element, jako, jako element łaciński.
Ja mówię o typologii w takim sensie, w jakim językoznawcy mówią o typologii języków i mogą być z Nowej Gwinei czy jakieś eskimoskie, a typologicznie bliskie.
Mhm. Mhm.
Podobnie mogą być cywilizacje, które nigdy nie miały ze sobą nic wspólnego, yy, póki nie została jedna przez drugą odkryta, yy, czy jakoś tam inaczej.
Mhm.
Załóżmy sobie, yy, jeżeli potraktować Inków jako komunistów na przykład, z przeproszeniem Inków, Inków tylko,
Tak?
to jest to kwestia typologii. Jeżeli przyjmiemy takie, takie wyznaczniki, że okaże się, że to rzeczywiście podpada pod to kryterium, to wtedy okaże się, że tam gdzieś w Nowym Świecie, jeszcze nie odkrytym przez konkwistadorów, zanim dojechali, już istniał komunizm.
Dobra, to jeśli, jeśli, jeśli to traktujemy jako typologię, to znaczy y, jakie, y, jakie, jakie kryteria, jakie, jakie aspekty danej, y, danej społeczności bierzemy pod uwagę i według tego próbujemy jakoś klasyfikować, no to okej, to to jest, uważam, że, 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 że Koneczny stworzył, stworzył pewien model, który jest w dużym stopniu wewnętrznie spójny i, i może nawet ma jakieś przełożenie na, na, na no, empirię, empirię historyczną, powiedzmy.
Co się właściwie dzieje ze stosunkiem do tego autora właśnie, skoro pan tak jak pies do jeża do niego podchodzi, bo to się wyczuwa. Przepraszam teraz, czy to jest tak, że on został zawłaszczony przez jedną orientację ideową, czy też, że on został oddany jej walkowerem?
Mm. No, no właśnie, właśnie ja się boję, że jak, jak zacznę mówić o Konecznym, to, to, to mogę zostać natychmiast za, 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 za sklasyfikowany jako, jako zwolennik, wiadomo, tej, tej orientacji, która, która lubi Konecznego i, i, i która go lansuje.
Czyli walkowerem, tak?
Chyba, chyba niestety tak, a być może szkoda. Ja na przykład jeśli się y, y, pojawiają nowsze monografie na, to, na, na temat autorów, y, na temat autorów tak, tak, takich twórców teorii mnogości cywilizacji, to w tych nowszych polskich monografiach, a przynajmniej dwie takie się ukazały w ciągu kilku ostatnich lat, w, każdej, w obu tych monografiach jest rozdział poświęcony Konecznemu.
Bo się inaczej nie da.
No bo się inaczej nie da.
No właśnie.
Ale jest to w miarę, w miarę, w miarę dobre omówienia to są. Ale rzeczywiście, no, znaczy widać...
Nie, nie, proszę tylko.
Znaczy, znaczy może, może zniechęcę...
Ja już nie chcę więcej, bo to wychodzi na to, że to jest dialog między dwiema osobami. To ja już,
Mhm.
No ale jeśli nikt
ja już dziękuję.
Ale, ale my prosimy, żeby pan więcej.
inny nie ma, no to bardzo proszę. Jeśli, jeśli nikt inny nie ma, to bardzo proszę.
Bo jeszcze mamy, jeszcze mamy...
Tak, jeśli można pana prosić, to, to więcej.
Tak.
Naprawdę.
To ja sam jeden będę tutaj.
No nie, no jeżeli pan, jeżeli pan coś wie, to my
A tam jest...
W samym Konecznym
chętnie skorzystamy, bo...
Ale proszę, proszę.
jestem za mało oczytany. Wiem tylko, że w innej nauce, mianowicie w językoznawstwie, do którego mi jest jednak bliżej troszeczkę, powstała sytuacja, w której najwyraźniej czeka się, aż wreszcie ktoś inny wymyśli coś, żeby nie wspominać pierwszego, który powinien mieć na to patent od początku, tylko się go zamilcza. Los Konecznego na szczęście jest nieco inny. Ja tutaj mówię o przypadku językoznawcy, którego teorię się w tej chwili skutecznie zamilcza.
I jakie jest to nazwisko?
Słucham?
Powie pan, jakie to nazwisko? Się zamilcza teraz?
Zamilczane właśnie.
Ale nie, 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 nie może pan powiedzieć, bo jest zamilczane?
No nie wiem, świętej pamięci pan profesor może nie byłby zadowolony, że akurat w takim kontekście go wymieniam. Józef Wierzchowski.